Jesteśmy niedaleko jaskini. Tutaj są termy. Kochani, już serwisowane? Tak. Ojej. Tak, tutaj są termy, tam można się gotować. W tej bajli wielkiej. Strasznie wali jajem, niesamowicie. I to nie jest taki pozytywny zapach, już takie śmierdzenie. A tutaj nieopodal są jakieś elektrownie, tam gdzie ta para się unosi. To jest jakaś fabryka albo prądu, albo ogrzewania do pobliskich miasteczek.
Elektrociepło.
Elektrociepłownia, takie siekierki. Wariaci. Nie wiem, jak można to spożywać, bo tak capi zgniłym jajem, że odebrało mi apetyt na cokolwiek.
W środku powinna stać woda.
Myśleliśmy, że coś tutaj zjemy, ale jedziemy gdzieś w pole ugotować na kuchence. Dobrze zjedliśmy chwilę wcześniej, bo jesteśmy teraz na bagienkach. O takich.
Námafjall.
Bulgocze, tak? Woda wychodzi z głębokości 1000 metrów i ma temperaturę na głębokości oczywiście 200 metrów z 200 stopni. No i tutaj już ma trochę mniej, pewnie około 100.
Między 80 a 100.
Tak, no ale generalnie tu są takie złoża dookoła.
Nazywa się to Námafjall.
Námafjall, coś tam jeszcze, ale to drugie jest strasznie ciężkie do wymówienia.
Geothermal Area.
No, idziemy do kopcyka tamtego. Generalnie jeszcze tutaj te minerały, które się wydobywają z tej ziemi, kiedyś były zbierane i wykorzystywane do produkcji prochu strzelniczego. Także taka ciekawostka dla Bartka. Naturalne gotowanie na parze.
A to jest piekło. Viti.
O, jeszcze lód jest.
No. To jest aktywny krater, który ma 2 kilometry głębokości.
Ale go zgasili, zalali wodą.
Nie, tak, po erupcji.
I już nie jest.
Między 75 a 84 9 razy wybuchał. Dlatego się zainteresowali tym terenem. Tutaj powinien być drugi jeszcze, bo są dwa wzgórza, które oba należą do obszaru Krafla.
No ale nie ma.
No ale jakoś go nie widzę.
To co? Dupo zjazd na dół?
Lub zjazd na dół. Będziesz sprawdzał temperaturę wody.
No, jesteśmy sobie na środku niczego. Taka sobie dróżka. I obok dróżki co mamy? A mamy prysznic. Prysznic i umywalkę, która działa non stop. Przerwanie. No, to jest wsparcie dla turystyki i dla backpackerów. No nie, to jest instalacja artystyczna. Jako że na pewno macie nas już dosyć na dzisiaj, to to jest ostatni punkt dzisiejszego dnia. Jakiś super turbo wielki wodospad.
Największy w Europie, też najpotężniejszy.
Tak, który produkuje podobno bardzo dużo wody. I dużo.
193 metry sześcienne na sekundę jest przepływ.
Tak. I w ogóle jakaś torpeda. Więc zaraz zobaczymy, jak do niego dojdziemy. Bo droga nie jest łatwa.
Co to jest?
O.
Jeszcze pół kilometra daj.
Gdzieś tam się idzie. No już tęczę widać.
No.
Zbliżamy się. No. Duży jest. No i to jest wodospad. Kawał wodospadu. Tamten był wodospadem bogów i taki mały wypierdek.
Ten jest ponad 3 razy większy.
A tutaj jest konkret wodospad.